Siemaneczko mordeczki, ja jestem FilipQ czternaście. Witam was w kolejnym odcinku z Hero zero P L dwadzieścia pięć. Dzisiaj sobie po prostu obejrzymy walkę drużynową, w którym mamy do zdobycia trofeum. Standardowa łapeczka w górę i subik na kanale. I oglądamy, zobaczymy. Wygraliśmy. Zobaczymy jaki tren, znaczy jaki ten jest. Mamy trofeum na energię. Kozak. I zobaczymy jeszcze bandę. No, po prostu kozak. Dobra, mamy trofeum. I tak, żeby nie zapomnieć, od razu pozdrowię. Tutaj typka. Tutaj, żeby nie było. O tej staty na odcinku. Także pozdrawiam cię, miś uszatek. Yy, sześćdziesiąty czwarty level. Drużynka Heaven. Drużynka bardzo ładna. Kozak. Gdzie ty teraz jesteś? Tutaj. <sighs> Towarzysz Kozak. I staty dziewięć na dziesięć. Spoko. Naprawdę ładne statystyki. I co? Ja już mam sześćdziesiąty pierwszy level. Mam pieseła. Jak widzicie. Troszkę staty ogarnąłem. Tutaj honor i ligę wbiłem. Dzisiaj w kasynie nie pokręcimy, ponieważ już pokręciłem dzisiaj maksymalnie. Yy, tutaj sobie zrobimy misyjkę. Treny przepadły. Niedobrze. I sobie zrobimy trena na oko. Tutaj ładnie. I wbijajcie na mojego Instagrama, bo na sto follow robimy konkurs na Paysafe Carda o wartości dwadzieścia złotych. Także no. Warto. Naprawdę myślę, że warto. Będziecie sobie mogli kupić starter packa do Hero Zero lub na jakąś inną grę. To po prostu konkurs jakby głównie na oponki, ale to co wy zrobicie z tym Paysafe Cardem to już. Mnie tam to nie obchodzi w sumie. Dobra, y, kryjóweczkę mamy już nawet spoko rozbudowaną, jak widzicie. Wczoraj trafiłem lokalizację, nie wiem, lawową, jak, nie wiem jak to się nazywa ta lokalizacja, sprawdźmy to. Naprawdę, nie pamiętam jak to się nazywa. Pole lawy, no, lokalizacja pole lawy. Także naprawdę moja ulubiona lokalizacja. Mm, mamy tutaj drużynkę.
Ogólnie są problemy. Żeby napisać tej drużyny, trzeba odświeżyć. I to jest naprawdę mega słabe. Myślę, że to Hero Zero jak najszybciej naprawi. I co? Nadzwyczajne jakieś jeszcze tutaj mamy. Zróbmy. sześćdziesiąty drugi level. Jakieś dziadostwo oczywiście. Przegraliśmy. No ale patrzcie na jego staty. O, także mniejsza. Dobra. Rzutki zmienimy. I robimy ataki. Bo honor naprawdę musi lecieć do góry. Yy, zaatakujemy sobie tutaj może drak. Uwaga. A, łatwo wygrana. Muszę ogólnie trochę siły jeszcze dobić, bo mam mało. Ruiko czterysta dwadzieścia. Let's go. Znowu łatwo. Mamy już cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt honoru. Także myślę, że jest spoko. I jeszcze mam taką propozycję do was. Kto nie widział odcinka, w którym wpłaciłem dwieście pięćdziesiąt oponek do drużyny, to macie po prostu w przypiętym komentarzu linka i w opisie. Także myślę, że warto. Już jestem na drugim miejscu, jak widzicie. Myślę, że warto sprawdzić ten odcinek, bo jest spoko ten odcinek, naprawdę. Także musicie wbić. I co, zróbmy sobie jeszcze jakieś ligówki. I ogólnie chcę tego towarzysza, tego pieska, jak widzicie. To jest Beagle chyba rasa. O, tutaj nie zrobimy teraz ataków. Co się stało? Wow. Yy, dobra, nieważne. I co? Tutaj zakładamy jeszcze najlepsze rzutki, jakie mamy. Jakiś trening jeszcze. Może zróbmy. Yy, nie ten. Ten trzeba zrobić. No. Także łapeczka w górę. Subik na kanale, bo lecimy po sto dwadzieścia subów. I widzimy się za parę dni albo jutro. Jak pod tym odcinkiem będzie.